trzysta tysięcy domów w Polsce może być zagrożonych. Dlaczego ludzie latami nie dostają należnych im odszkodowań? Jeśli mieszkasz na Śląsku, w Małopolsce lub w województwie dolnośląskim, wielkopolskim, łódzkim lub lubelskim w okolicach kopalni, to ten film może dotyczyć Twojego domu, nawet jeśli dziś jeszcze nie zdajesz sobie z tego sprawy. Według ostrożnych szacunków ponad trzysta tysięcy domów i mieszkań w Polsce znajduje się na terenach narażonych na szkody górnicze, a mimo to większość ludzi nigdy nie zgłasza szkody albo dostaje zaniżoną ugodę. Dlatego w tym filmie pokażę, czym jest szkoda górnicza, co nią jest, a co nie, jak wygląda procedura odzyskania Twoich pieniędzy krok po kroku, kiedy sprawa ma sens, a kiedy uczciwie trzeba powiedzieć, nie będziemy narażać państwa na koszty. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że szkody górnicze to problem ogólnopolski, a nie lokalny. Śląsk, Małopolska, Dolny Śląsk, Łódzkie, Lubelskie, Wielkopolska według ostrożnych szacunków dwieście sześćdziesiąt do trzystu sześćdziesięciu tysięcy nieruchomości znajduje się na terenach aktywnej lub historycznej eksploatacji, a blisko sto tysięcy z nich może już dziś wymagać napraw. To nie znaczy, że każdy dom jest uszkodzony, to znaczy, że ryzyko jest realne i systemowe, więc warto o tym wiedzieć. Dlatego jeśli twój dom, nieruchomość lub działka cierpi przez pracę kopalni, jeśli widzisz pęknięcia, odkształcenia, zapadanie terenu, to trafiłeś w dobre miejsce, bo dowiesz się jak, kiedy i czy w ogóle możesz liczyć na odszkodowanie z kopalni, a przede wszystkim dowiesz się, jak robić to w bezpieczny sposób. Zacznijmy więc od podstaw. Co to jest szkoda górnicza i czy ma definicję prawną? Tak, ma taką definicję, ale nie w formie jednego prostego zdania. Prawo nie podaje słownikowej definicji w stylu szkoda górnicza to X Y Z. Zamiast tego ustawa opisuje ją funkcjonalnie przez skutek. W uproszczeniu szkodą górniczą jest każda szkoda powstała w wyniku ruchu zakładu górniczego. I to jest klucz, bo nie liczy się, jak szkoda wygląda, jak nazwie ją kopalnia, czy powstała nagle, czy narastała latami, liczy się jedno pytanie: czy jest skutkiem działalności górniczej, czyli ruchu kopalni. A co prawo rozumie przez ruch zakładu górniczego? To nie tylko fedrowanie tu i teraz, to między innymi eksploatacja podziemna lub odkrywkowa, wstrząsy i tąpnięcia, osiadanie i deformacja terenu, zmiany stosunków wodnych, czyli cofanie się wód gruntowych albo wręcz przeciwnie, zalewanie terenów przez ich podniesienie oraz skutki ujawniające się po zakończeniu wydobycia. Dlatego, że szkoda górnicza może pojawić się po latach, na przykład do trzech lat od tąpnięcia. Co w praktyce jest szkodą górniczą? Najczęściej są to uszkodzenia budynków, pęknięcia ścian i sufitów, pęknięcia fundamentów, rozchodzące się mury, odspajanie tynków, elewacji, płytek, osiadanie i przechylenie, krzywe podłogi, uciekające drzwi i okna, przechylenie całego budynku. Kolejne są szkody w gruncie i otoczeniu, czyli zapadliska, pęknięcia terenu, deformacje działki, uszkodzenia podjazdów, chodników, ogrodzeń, zmiany wodne i instalacyjne, zalewanie piwnic, cofanie się wody, pękające rury, problemy z kanalizacją i drenarką. Mamy też szkody majątkowe, niewidoczne, czyli spadek wartości nieruchomości albo utrata możliwości normalnego korzystania z domu lub gruntu. To też są szkody górnicze, nawet jeśli dom jeszcze stoi. A czy są czynniki, które nie muszą wystąpić, żeby pojawiła się szkoda górnicza? To oczywiście, że tak. To bardzo ważne, żeby zdawać sobie z tego sprawę, bo tu urosło chyba najwięcej mitów. Nie musi być jednego wstrząsu, nie musi dojść do katastrofy budowlanej, szkoda nie musi powstać nagle, a kopalnia nie musi przyznać się do winy.
Szkoda górnicza to nie nazwa techniczna pęknięcia, to skutek działalności kopalni, który dotyka Twojej nieruchomości. Dlatego jeśli coś pęka, osiada, pogarsza się z czasem, a nieruchomość leży na terenie górniczym, to nie pytaj, czy to szkoda górnicza, tylko czy jest to skutek ruchu kopalni i czy da się to wykazać. Ale ważne jest też to, co nie jest szkodą górniczą albo jest nią bardzo rzadko. Przede wszystkim zwykłe zużycie budynku. Stare, niepowiększające się rysy, naturalne starzenie się materiałów, drobne pęknięcia po trzydziestu czterdziestu latach i brak postępu danej szkody. Jeśli od lat jest tak samo, to zwykle nie jest to szkoda górnicza. Następne są wady budowlane, źle wykonane fundamenty, brak dylatacji, błędy projektowe, osiadanie wynikające z kiepskiej konstrukcji. Tu problemem jest budowa nieruchomości, a nie kopalnia. Oczywiście kopalnie bardzo często stwierdzają, że to właśnie przez to powstała szkoda, a nie przez ich pracę. No, bo to stary, sprawdzony sposób, tak żebyście nie dochodzili swoich roszczeń. Do kolejnych czynników możemy zaliczyć skutki pogody i zaniedbań, czyli zalanie po intensywnych opadach bez związku z górnictwem, brak izolacji, zapchane rury, no i brak konserwacji. Mamy też temat, który zarazem jest, jak i nie jest szkodą, czyli szkody sprzed zakupu nieruchomości bez cesji roszczeń na nowego właściciela. Jeśli szkoda powstała przed zakupem domu, nie było cesji roszczeń, to niestety nowy właściciel nie może dochodzić odszkodowania za szkody powstałe podczas użytkowania nieruchomości lub działki przez poprzedniego właściciela, nawet jeśli to wina kopalni. Oczywiście wszystkie te czynniki należy zweryfikować w odpowiedni sposób, no bo do każdej sprawy należy podejść indywidualnie, tak żeby mieć pewność, że faktycznie nie da już się nic z tym zrobić. Jak więc wygląda procedura odzyskania Twoich pieniędzy krok po kroku i czego kopalnia Ci nie mówi? Najpierw sprawdzamy, czy sprawa w ogóle ma podstawy, zanim padnie jakakolwiek kwota. Sprawdzamy fakty, czy nieruchomość leży na terenie lub obszarze górniczym, kiedy szkoda się ujawniła i czy się pogłębia, czy i kiedy kopalnia prowadziła wydobycie, kto był właścicielem w momencie powstania szkody. Już tutaj część spraw uczciwie odpada i o tym mówi się wprost, bo nie ma podstaw do ich prowadzenia i narażania cię na niepotrzebne koszty. Później zbieramy dokumentację. To kluczowy moment. Bez dokumentów nie ma sprawy, nawet jeśli szkoda jest realna. Potrzebne są między innymi zdjęcia szkód, najlepiej z różnych okresów, informacja od kiedy szkoda się pogłębia, zgłoszenia do kopalni i odpowiedzi od kopalni lub ich brak, no i dane dotyczące nieruchomości, bo im lepsza dokumentacja, tym większą przewagę ma właściciel danej nieruchomości. Później oceniamy opłacalność i ryzyko. To etap, podczas którego przede wszystkim sprawdzamy realną wartość szkody. Tutaj trzeba przygotować się na koszt opinii kosztorysanta, który co do zasady jest opcjonalny, ale zachęcamy naszych klientów do skorzystania z jego usług, ponieważ działa to na ich korzyść. Wtedy jesteśmy w stanie oszacować wartość przedmiotu sporu, czyli kwotę, której będziemy dochodzić od kopalni. Jeśli sprawa nie ma sensu ekonomicznego, klient dowiaduje się tego, zanim poniesie te koszty. Po takich naszych oględzinach, no i też przede wszystkim oględzinach kopalni, następuje próba polubownego załatwienia tej sprawy.
Taki proces zawsze powinien zaczynać się od formalnego zgłoszenia szkody, oględzin, propozycji naprawy lub korzystnej ugody. To moment, w którym sprawa może zakończyć się bez sądu, ale tylko wtedy, gdy szkoda jest dobrze udokumentowana, klient wie, ile naprawdę jest warta, a w dodatku jest reprezentowany przez profesjonalną kancelarię, bo kopalnia wie, że rozmawia z osobą, która jest świadoma swoich praw i wie, ile może odzyskać. Kolejnym krokiem są negocjacje albo sąd. Jeśli kopalnia zaniża wycenę, przeciąga sprawę, chce zamknąć temat nieuczciwą ugodą, to sprawa trafia do sądu. Kluczową rolę odgrywa opinia niezależnego biegłego, który jest powoływany przez sąd. Co ważne, nie ma opłaty sądowej od pozwu ani od powołanego biegłego. Głównym kosztem jest koszt kosztorysanta, który co do zasady powinien być zwrócony po wygranej sprawie. Efekt końcowy to oczywiście pieniądze albo naprawa szkody przez kopalnię. Sprawa kończy się wypłatą odszkodowania albo naprawą szkody na warunkach zgodnych z prawem. Oczywiście my rekomendujemy opcję pierwszą, ponieważ wtedy to ty wybierasz specjalistę, który przywróci twoją nieruchomość do normalnego stanu. Czasem niestety jest to niemożliwe, ale to jest temat na zupełnie inny film. Jeśli wybrałbyś opcję numer dwa, to kopalnia zatrudnia fachowców, którzy naprawiają takie szkody, a wiadomo, że to nie zawsze są osoby, które robią najlepiej, bardzo często robią to po prostu najtaniej. Podsumowując, pamiętaj, że celem samym w sobie nie jest walka z kopalnią, tylko przywrócenie nieruchomości do normalnego stanu. Przejdźmy teraz do tego, czego kopalnia bardzo <laughs> często ci nie mówi. Po pierwsze, że odmowa to nie wyrok. Pierwsze pismo z kopalni bardzo często brzmi brak podstaw do uznania szkody. To stanowisko strony zainteresowanej, a nie decyzja sądu. Po drugie, że ugoda ma zamknąć ten temat jak najtaniej, najlepiej za darmo, no bo to leży w interesie kopalni. Po trzecie, że szkody górnicze rzadko są jednorazowe. Kopalnia często traktuje szkodę jako jednorazową naprawę, podczas gdy w praktyce jest to proces narastający, zwłaszcza jeśli fedruje pod twoją nieruchomością lub działką. Po czwarte, że brak dokumentów działa na twoją niekorzyść, bo im dłużej czekasz, tym trudniej później wykazać moment powstania szkody. No i tym łatwiej powiedzieć, to stare, no i się przedawniło. Po piąte, że sąd to nie ostateczność dla odważnych. Sąd nie jest karą, nie jest wojną, jest narzędziem, gdy polubownie sprawy rozwiązać się nie da, a prawo w sprawach górniczych nie jest po stronie kopalni, tylko jest po stronie tego, kto ponosi skutki jej działalności. Największym błędem nie jest pójście do sądu, największym błędem jest nie zweryfikować swojej sprawy w ogóle, bo szkoda sama nie zniknie, a czas zwykle działa na korzyść kopalni, a nie właściciela. A jeśli masz dom, do którego twoje dziecko nie chce wracać, jeśli nie możesz sprzedać nieruchomości przez to, że kopalnia pracuje, jeśli ciągle naprawiasz, remontujesz swój dom i wszystko wraca, to czemu masz ponosić konsekwencje nie swoich działań, na które tak naprawdę nie masz wpływu? Ponieważ Polska to nie jest Ameryka i nie masz wpływu na to, czy kopalnia będzie działać w twojej okolicy. Nie masz wpływu na to, czy kopalnia będzie mogła prowadzić wydobycie pod twoim domem lub działką i właśnie dlatego ten problem został rozwiązany ustawowo.
Właśnie dlatego możesz domagać się odszkodowania za poniesione szkody, a kopalnia ma obowiązek za to zapłacić, ale jeśli sam nie zawalczysz o swoje prawa, to nikt nie zrobi tego za ciebie. Dlatego zgłoś się na bezpłatną analizę twojej sprawy, a powiem ci, czy na dzień dzisiejszy możesz odzyskać swoje pieniądze i spokój w bezpieczny sposób ze wsparciem profesjonalnej kancelarii, bo szkody górnicze to nie są paragrafy. To jest życie w ciągłym napięciu. Na całe szczęście prawo jest po stronie poszkodowanych, ale ich największym wrogiem jest niewiedza i bierność, dlatego podejmij decyzję i poznaj swoje prawa. Kontakt do mnie znajdziesz w opisie pod tym filmem. A jeśli jesteś ciekawy, czy podpisanie ugody z kopalnią blokuje możliwość odszkodowania za przyszłe szkody górnicze, czy zgłoszenie szkody do kopalni zatrzymuje Twój bieg przedawnienia i od kiedy należy ten termin liczyć, to kliknij wyświetlony obrazek.